Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Pozwólcie ukochać się Bogu przedstawia ksiądz Aleksander Derouville o naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny. Odcinek jedenasty. Czyta Iwonna Teresa. Rozdział dwudziesty piąty. O odwiedzinach. Maryja odwiedziła swą krewną Elżbietę. Przykład jej winien być wzorem dla nas, jak się mamy zachować, obcując z ludźmi. Chociaż ta dziewica była wybrana na Matkę Bożą, jednak zawsze była pokorna. Nie czeka, aż Elżbieta najpierw ją odwiedzi. Pośrednio gani w ten sposób fałszywą delikatność wielu osób, zazdrośnie strzegących swej godności bezustannie, spierających się o pierwszeństwo. Lecz co skłania Maryję do tych odwiedzin? Nic innego, tylko miłość Boga i ludzi. Ludzie światowi w przeważnej części składają wizyty z ciekawości, próżności, z miłości własnej. Nie taką jest wizyta Panny Wiernej. Ona ją składa z najświętszych pobudek. Ludzie pobożni zawsze kierują się motywami wyższymi, nawet w wypadku odwiedzin, które świat uważa za zwykłe obowiązki przyzwoitości. Pobożność, miłość i chwała Boża kierują krokami Maryi. Idzie do domu, którego mieszkańcy z miłością służą Panu Bogu. Spieszy swej krewnej powinszować darów udzielonych jej przez Boga, o czym powiadomił ją anioł. Nawiedza ją, ponieważ pragnie być jej użyteczna i zacieśnić węzy świętej przyjaźni. Pobożność wcale nie broni nam spełniać obowiązków życia towarzyskiego. Każe je tylko uświęcać pobudkami chrześcijańskimi. Człowiek pobożny usiłuje wykorzystać wszystkie chwile, dlatego usuwa się, jeśli to możliwe, od wszelkich niepożytecznych stosunków ze światem. Ogranicza wizyty dla samej tylko przyjemności. Natomiast chętnie się udziela tam, gdzie może samego siebie zbudować, a równocześnie swoją postawą zbudować drugich. Inne motywy odwiedzin go nie nęcą. Cnotliwy lgnie do cnotliwego. Męczy go wszelkie inne towarzystwo, czuje się w nim obcy i cierpi z tego powodu.
Najobojętniejsze pozornie czynności obracają święci na chwałę Bożą, na zbudowanie bliźnich i swój postęp w doskonałości. O, gdybyśmy ich w tym naśladowali, gdybyśmy wzajemnie się odwiedzali w tym samym duchu wiary, jak wielki pożytek odnieślibyśmy ze stosunków towarzyskich, które wszak też należą do obowiązków społecznych. Wówczas zażywalibyśmy tysiące niewinnych radości nieznanych osobom światowym. Wzajemnie byśmy się zagrzewali do cnoty. Ludzie wychodziliby z odwiedzin bez owej pustki w sercu, jaką zostawiają nudzące wizyty światowe. Przeciwnie, wynieśliby z nich święte zadowolenie, którego doznają ludzie pełni cnót. Dusze chrześcijańskie, miejcie więc przed oczyma, miejcie często ten wzór, który wam tu podaję. Jak Maryja, jedynie rzadko wychodźcie ze swej samotności i obcujcie jedynie z ludźmi cnotliwymi. Za jej przykładem szukajcie tylko chwały Bożej i zbudowania bliźniego, a dla dobra swej duszy wykorzystujcie również stosunki towarzyskie, które z obowiązku musicie utrzymywać z ludźmi. Rozdział dwudziesty szósty. O rozmowach. Przeniosę się duchem do domu świętej Elżbiety, gdy ją nawiedza Maryja. Jakie tam będą dla mnie nauki skromności, pokory, oględności, miłości. Elżbieta uznaje Maryję za matkę swego Boga, wychwala ją i błogosławi, podnosi jej wielką godność i wielbi ją z powodu otrzymanych przywilejów. Maryi nie olśniła jej godność. Bogu oddaje otrzymaną pochwałę, sama wielbiąc Pana. Nie przeczy temu, że uczynił jej wielkie rzeczy Wszechmocny, lecz chwałę za to oddaje Bogu. Chociaż jest matką Boga, nie zapomina, że jest zarazem Jego służebnicą. Jej szczera pokora nie ma nic wspólnego z ową fałszywą skromnością, w którą bardzo często stroi się ukryta pycha.
Rzeczywiście, iluż to ludzi odrzuca dawane im pochwały, ale tylko po to, aby ich jeszcze więcej chwalono. Jest to przebiegła miłość własna, bo w ten sposób pozorna skromność służy ich próżności. Maryja i Elżbieta rozmawiają o Bogu i Jego miłosierdziu. Pełne miłości ku Niemu znajdują radość w opowiadaniu sobie o Jego cudach, mądrości, wszechmocy i dobroci. Kiedy cieszymy się jedynie z darów Bożych, w ten czas sam Bóg jest przedmiotem naszego dziękczynienia i pochwały. Z obfitości serca usta mówią. Jeśli rozmawiasz jedynie o świecie i jego próżnościach, znak to pewny, że tylko świat miłujesz i z pewnością twoje serce zostało usiedlone przez fałszywe ponęty i uroki. Ulubiony uczeń Jezusa powiedział: oni są ze świata, dlatego mówią tak, jak mówi świat, a świat ich słucha. Gdyby z Boga byli, to by mówili o Bogu, a przynajmniej nic by nie mówili przeciw Panu Bogu. Pamiętaj, że na sądzie Bożym zdasz rachunek z każdego bezużytecznego słowa. Ta myśl winna cię naprawdę zatrwożyć. Jak rzadko ludzie prowadzą rozmowy, które by się całkowicie podobały Bogu. Często są one puste, choć uchodzą za niewinne. Bywają i gorsze, to takie, które robią wrażenie, jakby nie można z sobą rozmawiać bez wspominania wad bliźniego. Rozmowa się urywa, jeśli ktoś nie wtrąci jakiego słowa przygany lub złośliwości. Biada wam, oszczercy, którzy szarpiecie dobre imię nieobecnych. Biada również tym, którzy was lubią słuchać. Ktokolwiek dobrowolnie słucha obmowy, staje się współwinnym grzechu. Postanów sobie w sumieniu, że nigdy nie będziesz mówił źle o nikim. Jeśli nie możesz przeszkodzić obmowie drugich, to przynajmniej swym milczeniem daj im poznać, że wcale nie pochwalasz ich oszczerczych rozmów.
Brzydź się wszelkimi rozmowami, które obrażają przyzwoitość. Wystrzegaj się uśmiechu z pewnych dowcipów, które świat nazywa humorem. W rzeczywistości zaś bardzo często pochodzą one z serca pełnego namiętności. Nade wszystko niech będzie Twoją chlubą uchodzić za człowieka, przy którym nikt by się nie odważył zaczepić religii i pobożności. Niezbożnego zgrom z świętą odwagą pohamuj bezbożne słowa na jego wargach, a gdy nie ma to innego sposobu, pokaż mu przynajmniej jakimś niewątpliwym znakiem, co myślisz o tym. W swym opowiadaniu bądź zawsze prawdomówny, skromny i oszczędny w słowach. Ponadto zachowaj uprzejmość wobec wszystkich, oddając się godziwej rozrywce. Cnota pozwala ci na to, nawet czasem to nakazuje. Im więcej jesteś narażony na grzechy języka, tym pilniej winieneś mieć się na baczności. Musisz się zabezpieczyć przed upadkiem, do którego wiedzie nieokiełznany język. Rozmawiaj sam na sam z Panem Bogiem w twym domu. Jeśli ukochasz te rozmowy, wtedy z mniejszym niebezpieczeństwem wyjdziesz między ludzi, gdy tego zajdzie potrzeba. Zanim zjawisz się w jakim towarzystwie, pierwej proś Pana. Postaw straż moim ustom i wartę przy bramie warg moich. W czasie swej rozmowy pomyśl, że Pan Bóg jest obecny i słyszy cię również. Od czasu do czasu odezwij się do Niego wewnątrz jakimś westchnieniem duszy. Po skończeniu rozmowy zbadaj, o czym rozmawiałeś. Jeśli się należycie zachowałeś w czasie rozmowy, podziękuj Panu Bogu. Jeśli zaś popełniłeś jakieś uchybienia, winieneś z nich się poprawić. W ten sposób nabędziesz skromności i mądrej ostrożności w słowach. Te bowiem cnoty bardzo polecają mistrzowie życia duchowego i słusznie uważają je za wysoki stopień doskonałości.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maryjo, Matko nasza, prowadź nas drogą swojej pokory. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.